Lecimy. Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Strawczynie, gdzie odbyło się spotkanie odnośnie protestu rolników. Tu mamy okazję usłyszeć wypowiedź organizatorów tego spotkania, tego protestu. Tak więc oddaję głos panu Danielowi.
Witam serdecznie. Chciałem serdecznie zaprosić wszystkich rolników i zainteresowanych tematyką naszych protestów do udziału. 20 o godzinie 7 zaczynamy blokować 7 lokalizacji około Kielc. Będzie to Wiśniówka, skrzyżowanie z węzłem S7, rondo w Cedzynie, rondo Czwartaków na Bukówce, skrzyżowanie na ulicy Ściegiennego koło weterynarii, na ulicy Krakowskiej koło dawnej Agromy, rondo na Malikowie i na ulicy Łódzkiej skrzyżowanie koło Agaty przy skręcie na Makro. Zachęcamy wszystkich zainteresowanych. Godzina 20 marca o godzinie 7, a następnie 21 o godzinie 7 z tych punktów, które wcześniej wymieniłem, masowo wjeżdżamy dowolnymi maszynami rolniczymi, ciągnikami, autami, kto jak może, do centrum Kielc na 9 wieków pod Urząd Wojewódzki w Kielcach.
Dziękuję bardzo za tą zapowiedź, za tę informację. Ktoś jeszcze by chciał się wypowiedzieć?
Wszystko już.
To tyle. Wszystko powiedziane, wszystko wiadomo.
No, szczegóły wiadomo, gdzieś będą na internecie, trzeba szukać na waszym stronie na pewno będzie, także Rolnicy Świętokrzyscy będzie, no tam jest podawane na bieżąco wszystkie informacje, także nie, nie, nie.
Rolnicy Świętokrzyskie, tak? Wy macie może jakąś swoją stronę też, czy trzeba nadgonić?
No to wszystko robimy tutaj na waszym. Rolnicy Świętokrzyscy, my też jesteśmy ze Świętokrzyskiego, także to gramy wszyscy do jednej bramki, także
Rozumiem. W jedną piłkę. Dokładnie. Tak więc dziękuję bardzo za wypowiedź. Dziękuję bardzo, dziękuję wam chłopaki. Dla Studia Opatów mówił Michał Pobratym oraz pan Daniel, jeden z organizatorów. Pozdrawiam was i zapraszam na protest w środę, tak?
tak jest, środa 20 o godzinie 7 na wymienionych punktach.
Środa 20. Tak jest. Zapraszam wszystkim bez względu na to, czy jesteście rolnikami, czy innej branży. Wszystkich zapraszam, bo to wszystkich dotyczy. Dziękuję, czołem.